Siemaneczko ziomeczki, ja jestem KayJay, a w dzisiejszym odcinku postaramy się wygrać tylko leczenie challenge, czyli rybki, potki i różne inne rzeczy typu papryczka, chociaż to daje speeda, banany, kokosy, kapusty, kukurydzę, nie wiem, co tam jeszcze jest. I zobaczymy, czy nam się to uda w sezonie trzecim. A więc bez zbędnego przedłużenia widzimy się w busie. Dobra, a więc jak widzicie... O kurczę. Udało mi się zrobić 6 fragów, ale to tylko po to, żeby... Jak widzicie, mam 7 fragów, ale te fragi zrobiłem po prostu, bo... To jest typ, nie, nie, dobra, nie. Bo po prostu wylądowałem na gajach, bo chciałem sobie tutaj połowić ryby i ogólnie znaleźć sobie jakieś leczonko i jak widzicie, udało się. Myślę, że możemy z takim leczonkiem sobie zagrać. Myślę, że to już powinno wystarczyć. Płaszczaki jak coś, chociaż sobie jeszcze... Płaszczak by się w sumie jeszcze mógł przydać, więc idziemy sobie teraz szybko. Ej, co jest? O Boże! Rekin jesteś. Szybciej. No aha, fajnie. Rekin. 200 IQ masz. Najpierw mnie atakujesz, potem uciekasz. No i co ty masz? Masz coś dobrego? Boże, nic nie masz, gościu. Tylko mi zniszczyłeś mój misterny plan. Dobra, biorę łódkę, wędkę znaczy się. I płaszczak byłby super opcją. Bo tylko... Nie. Co? Ej, aha. Dobra. Jeszcze jeden. I wyrzucam wszystkie bronie i gramy. Aj, ej, rybka. Dobra, to już nie. Chyba, że jakieś łowisko jeszcze na szybko znajdę. Tak, widzę, tutaj w pobliżu nie ma, dobra. To gramy tak. Gramy coś takiego. Jak coś, to pompy nie będę oczywiście strzelał. Mam pompę tylko po to, jakby no, bo nie opłaca mi się jej na razie wyrzucać, bo jak widzicie... O! Wędka. Dobra. Łowimy coś szybko. Nie, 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 nie. Nie tu, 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 tu. Dobra. Dobra. Nice. Jest dobrze. Jeszcze jakiś płaszczak. Tak. O Jezu, tutaj rybek wyłowić sobie. Trzeci raz łowię.
Dobrze. Dobra, tyle. Dobra, teraz to musimy już wygrać. A więc, dobra. Widzimy się, jak będzie jakieś top 10, myślę. Coś takiego. Dobra, więc jak widzicie, mamy top 9. Ja tutaj się wspinam na górkę, będę takiego high granda. I myślę, że spotkamy się, jak będzie coś bardziej ekscytującego. Dobra, więc jak widzicie, mamy top 9. Ja tutaj się wspinam na górkę, będę takiego high granda. I myślę, że spotkamy się, jak będzie coś bardziej ekscytującego. Dobra, jak widzicie, musiałem zabić gościa z pompy, bo po prostu męczył mnie. Ale i tak to wygramy na rybki, czy no na leczenie wygramy to. Nie, że będę z pompy zabijał, po prostu pompę mam dla obrony, bo po prostu chłop mi nie dawał żyć. Więc spokojnie. Nie jest źle. Na razie się chowamy, bo same snajpy tylko słyszę. Więc tak to wygląda. Musimy to wygrać po prostu. Mamy no tyle leczenia, że żeby nawet już za chwilę do strefy pójść i typa albo typów. Nawalają się gdzieś koło mnie. On jest chyba jeden. Jak nawala chłop, no nie mogę typa. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. No nie.
No nie. Co robisz, gościu? Jakim cudem? No nie, nie udało. Po prostu typ, no. Nie wiem, nie wiem, jak on te strzały jego przenikały, ale miał chyba lepszy ping. No nic, dobra, ja wam dziękuję serdecznie za odcinek. Nie zapomnijcie o lajku i subiku, bo to chyba w sumie najważniejsze. No i do następnego odcinka. A i wpiszcie w komentarzach co kolejnego, bo planuję nagrać może szara pompa, albo same szare, o, szare itemy może w sumie, albo tylko w helikopterze, cała gra w helikopterze, więc piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Siemaneczko. Dobra, jak widzicie, musiałem zabić gościa z pompy, bo po prostu męczył mnie. Ale i tak to wygramy na rybki, czy no na leczenie wygramy to. Nie, że będę z pompy zabijał, po prostu pompę mam dla obrony, bo po prostu chłop mi nie dawał żyć. Więc spokojnie. Nie jest źle. Na razie się chowamy, bo same snajpy tylko słyszę. Więc tak to wygląda. Musimy to wygrać po prostu. Mamy no tyle leczenia, że żeby nawet już za chwilę do strefy pójść i tylko w strefie siedzieć, bo czy no na razie się jeszcze nie opłaca, ale zobaczymy, jak to będzie. No, na razie się przemieścimy do kolejnej strefy. Tam gdzieś był. W tamtych okolicach gdzieś jest typ, nie wiem, czy on tam nie jest w tej bazie. Ale tak bym obstawiał. Dobra, buduj to szybciej się. Dobra. Czyli on tu jednak jest. Dobra. Mamy top 3. Launchpad to by się najbardziej przydało. Najbardziej co by nam było właśnie potrzebne, to jest launchpad. Bo moglibyśmy launchpadzikiem sobie uciekać, a on tam jest jeszcze? Nie wiem, nie mam pojęcia. Ale launchpad chyba najbardziej nam się przydał, może tak. Albo grappler. Grappler byłby też spoczko opcją. Ktoś tu idzie? W sensie on tu idzie czy nie idzie?
Dobra, mamy top 3. Tak jak już mówiłem, tylko mamy koło siebie typa albo typów. Nawalają się gdzieś koło mnie. On jest chyba jeden. Jak nawala chłop, no nie mogę typa. Nie wiem, co ja teraz zrobiłem. No nie. No nie. Co robisz, gościu? Jakim cudem? No nie, niestety się nie udało. No, po prostu typ, no. Nie wiem, nie wiem, jak on te strzały jego przenikały, ale miał chyba lepszy ping. No nic, dobra, ja wam dziękuję serdecznie za odcinek. Nie zapomnijcie o lajku i subiku, bo to chyba w sumie najważniejsze. No i do następnego odcinka. A, i piszcie w komentarzach co kolejnego, bo planuję nagrać może szara pompa, albo same szare, o, szare itemy może w sumie, albo tylko w helikopterze, cała gra w helikopterze, więc piszcie w komentarzach, a ja się z wami żegnam. Siemaneczko.